Gdyby zapytać ludzi, którzy nie mieszkają w Łodzi, z czym kojarzy im się to miasto, to na pewno część powiedziałaby, że film, a część, że Widzew. Więc wydaje mi się, że fajnie, że akurat dzisiaj spotykamy się właśnie w Muzeum Kinematografii. No i już to jest takie dość wyjątkowe z perspektywy i dla Pana jako kibica, i też dla wszystkich członków klubu biznesu.
Ja się bardzo cieszę, że mogliśmy się spotkać w Muzeum Kinematografii. To, to jest dla nas super szansa, żeby pokazać, jak, jak atrakcyjnym miejscem jest muzeum dla osób, które nawet na co dzień nie mają wiele wspólnego z filmem, chociaż film jest jedną z tych dziedzin sztuki, dziedzin rozrywki, do których stosunkowo najczęściej docieramy i którymi się najbardziej interesujemy. Ale świetnie, że Pani zauważyła w ogóle te koincydencje, dlatego że sporo też filmów powstało i sporo, sporo scen piłkarskich nie tylko w polskim kinie, ale też w Łodzi. Na przykład na Widzewie powstały sceny do filmu Vabank Juliusza Machulskiego, chociaż oddajmy sprawiedliwości, że sam Juliusz Machulski jako człowiek z Warszawy nie pamiętał dokładnie, na którym stadionie ten, te, te sceny powstawały. Mówił, a gdzieś tam na jakimś boisku, na co kibice z jednej czy z drugiej strony byli ciężko oburzeni, jak to nie pamięta, przecież to nasze albo ich.
Prawda, jako prezes, jako kibic Widzewa, jako łodzianin można powiedzieć, bardzo się cieszę, że w Łodzi są takie miejsca jak Muzeum Kinematografii. W ogóle naszą ideą, jeśli chodzi o Widzewski Klub Biznesu, jest trochę, można powiedzieć, otwieranie drzwi do miejsc, które nie zawsze są może tak dostępne albo znane i bardzo się cieszę, że mamy taką, taką okazję też do takich spotkań. Oczywiście najbardziej lubimy spotykać się na stadionie, to jest nasza codzienność, ale, ale też bardzo cieszę się, że, że możemy się spotkać w takich okolicznościach, bo na pewno to, to bardzo mocno poszerza, poszerza też horyzonty biznesowe. Jest to okazja też do, do rozmów kuluarowych, nie tylko o sporcie, ale o organizacji, czy o tym, co się dzieje, dzieje w klubie, a też widzimy, jaką klub ma dzisiaj moc i wpływ też na lokalną społeczność i, i na lokalne instytucje.
Spotkanie było fantastyczne. Wstyd się przyznać, ale byłam bardzo, bardzo dawno temu w muzeum i jej wystawa interaktywna, bogactwo treści, wszystko to, co jest aktualizowane, aktualizowane nowe, po prostu mnie zachwyciło. Także za to Państwu bardzo serdecznie dziękuję. Takie spotkania są bardzo inspirujące, dlatego że słuchamy o tym, co robią inni, słuchamy o tym, w jaki sposób rozwija się klub, widzimy, jak się rozwija muzeum. W ciągu tych dwóch godzin dzieje się bardzo dużo i to jest bardzo inspirujące, bardzo rozwijające, nie tylko pod kątem biznesowym, ale też takim um, ogólnorozwojowym. Także to ma naprawdę bardzo, bardzo dużo sensu.
Łódź to nie tylko miasto sportowe, ale również filmowe, więc myślę, że natural, naturalną koleją rzeczy jest to, żeby spotykać się w takich miejscach. Pomyśleliśmy, że to będzie dobry, moment do tego, aby wracając do Ekstraklasy przypomnieć też o tej, tej historii miasta filmowej, więc Muzeum Kinematografii jest wręcz idealne do tego, ale też jest idealne do tego, żeby się spotkać, bo, bo i sale wystawowe, ale też sale biznesowe są na naprawdę wysokim poziomie i robią bardzo duże wrażenie, więc była też okazja do, do spotkania się z naszymi partnerami, rozmów też w różnych, w różnych aspektach o, o biznesie i o klubie.